Nie uderzyłem się!
Uderzyłeś w statyw, dyskwalifikacja.
Nie uderzyłem w statyw.
Uderzyłeś, kopnąłeś go nogą.
Przede wszystkim dyskwalifikacja za uderzenie Poli, a nie statywu.
112,9 i tak nie wygrywasz.
To już kto ma priorytety, nie?
Widzowie, Patryk w tym odcinku nie umie wygrywać.
Tak się zamachnął, że z obrotem mi przyłożył.
Podaj kwiatka. Biegnij! Co?
Co tu się wydarzyło? Ja nawet nie wiem.
Naplułem, ale dmuchnąłem też powietrzem i mi poszła ziemia w twarz. Nigdy nie miałem tyle ziemi w oczach. Ale zaliczone!
Zaliczone!
Autobusy tu są zielone.
Tak.
Jedzie, jedzie.
Nie,
to bandura.
Przecież to jest Gino. To był Gino! Ej, to był Gino!
Pozdrawiamy serdecznie!
Ej, jak...
Dobrze. Daj mi rękę z kijem.
Spokojnie, spokojnie.
No i właśnie w tym momencie już bym została zaatakowana, ale się wywróciłam, Jezu.
Lajkujcie ten odcinek, żeby Karol zauważył, że jednak fajne są takie odcinki.
Wika?
Ej! Wika dostała
Wiecie co? Idę od nich, idę od nich. Dostałam naprawdę mocno.
A Sherman podchodzi i mówi tak, też jestem lamą. I się tak podstawia, tak, ja tutaj daję, on podchodzi. <laughs> Ja też dostanę. Cześć, Patryk. Kolejne pytanie zatem.
W którym miesiącu Świeży dołączył do Genzie?
Zatrzymamy akcję serca. Ło, że tak się podłożyła.
Tak jest. Ej, zobaczysz.
Daj, pokaż, co tu masz, pokaż.
Ja! Jul Bartoni.
Barita.
Banan. I paf.
Łada. Cukierek, mniam, mniam.
Dawajcie tak do końca odcinka.
Sprawdzian na ocenę dostateczną.
<laughs> Co ty gadasz? Z czego?
Robimy ten kostium, ale tutaj kluczowy będzie również makijaż, bo chcę mieć jak najbardziej podobną twarz do Jenny Ortegi.
Nagrałeś, jak podskoczyła?
Projektor 12,29, o 29 groszy przekroczony budżet.
Nie no, 12,29 może być.
Mordo, papież był Spidermanem.
Już wszystko wiem. Znalazłem, stoję na środku dachu. Znalazłem przycisk.
Kostek się dowiedział, gdzie jest przycisk Abstra, który my oddaliśmy Genziakom, ale teraz go odbierzemy ponownie!
Tam, patrzysz i po lewo.
Cześć!
Co jest?
A cześć, wyglądam nabrać świeżego powietrza.
Jezu, ale ty pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dobra, jeszcze się poprawię.
Zupa z trupa! Jak widzę twoje łapki, to czuję z nas taką więź, wiesz, o co chodzi? Zamknij tak dla mnie oczy.
Nie, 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 nie!
Jesteśmy to samo. Ej, no chłopie, zamykasz coraz bardziej.
Dobrze, o to chodzi.
Jeden łyk.
O nie! <laughs> Co mi za to zaoferujesz?
20 zł.
Ja za darmo piłem.
Napij się drugi raz za darmo, to po dychu się podzielicie. On normalnie pije. Mu dobrze jest.
Bardzo.
Jak?
Ostre.
Ej! Ej! Pierwszy chłop! Co jest? Tyle zniknęło! Napijesz się zupy z trupa.
Napijesz.
Zobacz, ile on wypił. Łyka, łyka, łyka! Musisz wziąć.
Kostek, czy mam cię oblać wodą?
Jeżeli mnie oblejesz wodą...
Wyglądam jak idiota.
Przemek jedzie na zimowisko.
Ej, no normalnie wyglądasz.
Naprawdę, w tym super wyglądasz.
Punkta nie dostajesz. <laughs> Na pewno.
A ty punkt dostajesz. Bardzo fajna stylówka i lecimy z kolejną konkurencją.
Ja najlepszych przyjaciółek, przyjaciół.
U ciebie jest to Kury i Borixon. Ogólnie jest też Bartosz Kubicki, ale z nim znasz się dużo krócej i dużo większą więź masz z Borixonem.
No jest jeszcze, ja mam jeszcze jest Konop i mój przyjaciel też Hubert.
Tak,
no ja dałem...
Damy jajko do mikrofali, zobaczymy, co się z nim stanie. Raczej się nic złego nie powinno stać, no na pewno nie powinno się dawać metalu. O kurde, ty! <laughs> Co jest grane? O chłopie. Spróbujmy drugie dać na mniejszy hit, medium. Mega chciałbym, żeby to zadziałało, no. Tyle. O! Nie da się zrobić oficjalnie jajka w mikrofali. Szkoda, że tak się stało. Ale w ogóle dlaczego ono wybucha? To też jest ciekawe. Minut miętolenia. No i co? No i pokaż, panie dziadku.
Ty, no są normalne lody. Damy sobie tutaj po prostu śmietanki troszkę. Wlewamy też trochę mleka. Odrobinkę aromatu, no takiego, jaki smak chcemy mieć naszych domowych lodów. Sypiemy sobie trochę tego cukru, co? Jak najwięcej mamy powietrza stąd wydupcyć. Mega dziwnie się to trzyma w ręku. No ale dobra, mamy takiego. <laughs> No i mamy drugą siateczkę teraz, do której sypujemy tam lód całkiem dużo. Dobra, cały dupnę, bo co ważne, solidnie tutaj przydupcyć solą po prostu. Sypiemy sól nie na rany tym razem, tylko na lód. I do tego wdupcamy naszą miksturę. No i co? No i se nadupcamy. Troszkę coś tam się zadziało. Czas je wyciągnąć i patrzcie to. Patrz to! To jest normalny, zwykły lód. Patrz. O mordo! To jest zwykły lód! Normalny, zwykły lód!
Jezu, jakie to jest dobre.
Ale patrz, a to jest idealna konsystencja loda. Nie jest twardy, nie jest taki, że się roztapia od razu. To jest po prostu idealny lód. Ten mit jest potwierdzony i co więcej namawiam was, żebyście to zrobili, bo jest wszystko bardzo tanie, możecie zrobić dużo tych lodów, jest przy tym zarąbista zabawa, nie ma powodu, dla którego mielibyście nie zrobić w taki sposób lodów. Tylko chciałbym wiedzieć, w jaki sposób to w ogóle powstało.